Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, proszę sobie zobaczyć na wpisy protestanckie. Są takie, jakie są. Nie potrafią obalić sakramentów, mimo to, że w nie nie wierzą, a są w Piśmie Świętym. Widzimy apostołów, którzy je udzielają. <clears throat> Jest wyraźnie mowa o sakramentach i o praktykowaniu sakramentów. No ale protestanci dalej będą bić głową w mur i mówić, że ich nie ma, że nie są konieczne, tak? Więc te wszystkie nakładania rąk, namaszczenie olejem, e, prawda, czy nakładanie rąk przez kolegium prezbiterów, chrzest wodny, wszystko jest bezużyteczne, bezwartościowe, nie mające żadnego wpływu na, e, na nasze zbawienie, tak? Wszystko po prostu to puste praktyki. No tak sądzą protestanci, tak wierzą, tak uczą, wbrew, e, totalnie wbrew Słowu Bożemu. No, posłuchamy sobie dalej naszego pastora Majka.
Która wypływa z sakramentów, łaskę, na którą muszą zasłużyć, aby uzyskać zbawienie.
Flows out of the sacraments, grace they must merit in order to obtain salvation.
Tak, łaska właśnie przechodzi przez sakramenty, tak? E, dajcie się ochrzcić na odpuszczenie grzechów, a weźmiecie w darze Ducha Świętego, tak? A więc odpuszczenie grzechów i przyjęcie Ducha Świętego jest przez chrzest, tak? Ochrzczeni następnie przy, przyjmowali nakładanie rąk, otrzymywali Ducha Świętego, tak? Tak. Przez namaszczenie chorych yy, Pan podźwiguje chorego i dostępuje odpuszczenia grzechów, tak? A więc widać, że łaska odpuszczenia grzechów, łaska Ducha Świętego przechodzi przez posługę apostołów, przez posługę sakramentalną. Pojednajcie się z Bogiem, mamy posługę jednania, którą Pan nam powierzył, tak? Nie. Nie. A więc tak, potrzebni są kapłani i konieczne są sakramenty, aby korzystając z nich płukać swe szaty w krwi baranka. Wy, wy takie głupkowate pytania, jak wy płuczecie? Wy macie odpowiedzieć, jak wy płuczecie. Ja odpowiadałem tutaj sto razy, przez Eucharystię, przez spowiedź. Wy macie odpowiedzieć, jak płuczecie. Tam jest napisane w Apokalipsie, błogosławieni, którzy płuczą swe szaty. Więc jeżeli wy jesteście ubłogosławieni, to powinniście być ekspertami w wiedzy na temat płukania szat, bo błogosławieni ci są ci, którzy je płuczą. Tak? No właśnie. Sakramenty są stricte biblijne i przez sakramenty przechodzi łaska, łaska odpuszczenia grzechów, łaska Ducha Świętego, dary Ducha Świętego. Tak? Kolegium prezbiterów nałożyło rąk, tak? Poczytajcie sobie trochę, zresztą wy i tak nie będziecie czytać, bo macie dwa werseciki.
Kiedy spojrzysz na Sola Christo, tylko Chrystus, chcę, abyś wiedział, że Rzym zaprzecza każdemu z tych wersetów, którymi się z Tobą podzielę.
When you look at Sola Christo, Christ alone, I want you to know that Rome denies every one of these scriptures I'm going to share with you. They deny that Jesus Christ is the all-sufficient Savior.
Zaprzeczają, że Jezus Chrystus jest wystarczającym Zbawicielem. Moim ulubionym
My favorite verse
Proszę bardzo, gdzie my to zaprzeczamy? No, challenge dla protestantów. Gdzie zaprzeczamy? Proszę podać oficjalne kanony katechizmu Kościoła katolickiego, w którym jest napisane, że Chrystus nie jest w pełni jedynym Zbawicielem. Proszę to pokazać w katechizmie Kościoła katolickiego, a nie wypluwać jakieś wymioty bez żadnego pokrycia. Pokażecie? Nie pokażecie, ale dalej będziecie gadać te same głupoty.
wersetem w całym Piśmie Świętym jest drugi list do Koryntian pięć dwadzieścia jeden, gdzie czytamy: On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą.
in all of Scripture is Second Corinthians five twenty-one, where we read, He who knew no sin became sin for us, so that we might become the righteousness of God. I call that the greatest exchange, coming to the cross with our sins.
Nazywam to najwspanialszą wymianą. Przychodząc na krzyż z naszymi grzechami, Chrystus bierze na siebie cały nasz grzech, całą naszą winę i całą naszą karę.
Christ takes our sin, all of our guilt, all of our punishment. What does he give us in return?
A co daje nam w zamian?
His perfect righteousness, which is our passport into heaven.
Swoją doskonałą sprawiedliwość, która jest naszą przepustką do nieba.
Rome denies that.
Rzym temu zaprzecza.
Rome denies that Jesus saves forever, as we read in seven
Rzym zaprzecza temu, o czym czytamy w liście do Hebrajczyków siedem
Zobaczcie, jak sobie perfidnie wyciągnął wersecik ten Koryntian, że Chrystus za nas stał się grzechem, ale dziewiętnastego i dwudziestego już nie przeczyta, tak? W imieniu Boga prosimy was, pojednajcie się z Bogiem. Pisze to do Koryntian, do wierzących, a więc skoro Chrystus wziął ich grzech, wziął ich karę i wszystko na nich wziął i dał im swoją doskonałą sprawiedliwość, tak? To dlaczego po- potrzebowali pojednania się z Bogiem? Do, idźcie sobie do pierwszego, do piątego rozdziału drugiego listu do Koryntian. Pastor w sposób przeperfidny wyciągnął sobie ten wersecik i, i pokazuje nam. Widzicie, my mamy doskonałą sprawiedliwość, Chrystus już wziął naszą karę, nasze grzechy, nasze winy, daje nam swoją sprawiedliwość i wszystko pięknie skończone, tak? A czemu jest napisane pojednajcie się z Bogiem? Że nam Chrystus dał posługę jednania. Tego już zapomina pastor, nie? No to już jest niewygodne, no bo jak się można pojednać z Bogiem, skoro już się ma sprawiedliwość Chrystusa? To co będę... No właśnie. Bo można ustracić tą sprawiedliwość przez grzech, ale tego już pastor nie powie, będzie lał wodę.
denies that.
do nieba. Rzym temu zaprzecza.
Rome denies that Jesus saves forever, as we read in seven, Hebrews seven twenty-five.
Rzym zaprzecza temu, o czym czytamy w liście do Hebrajczyków siedem dwadzieścia pięć, że Jezus zbawia na zawsze. Rzym zaprzecza również, że Jezus dokonał wiecznego odkupienia.
Rome also denies that Jesus obtained eternal redemption.
Nie, nie, Rzym nie zaprzecza temu, że Chrystus nas zbawił na zawsze i dokonał wiecznego odkupienia.
Zbawienie jest wieczne. I Chrystus to raz zrobił. Tylko fakt, że zbawienie jest wieczne, nie, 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 nie jest, nie jest równoznaczny z tym, że ja już mam nieutracalne zbawienie i że już jestem w niebie. Zbawienie jest wieczne. Chrystus nie zbawił nas na pół wieczności, Chrystus nie zbawił nas na tysiąc lat, Chrystus nas zbawił, abyśmy mieli życie wieczne. Tak? Ale żeby mieć to życie wieczne, trzeba mieć Chrystusa. Żeby mieć Chrystusa, trzeba trwać w wierze, <clears throat> zachowując Jego przykazania. Tak? I Chrystus to zrobił raz. To jest, wy wiecie co, to już są takie głupoty. No, bo, a po, przeczytasz tu, pastorze kochany, i wy, protestanci, pokażecie kanony, które potwierdzają to, co mówi pastor. Kanony z katechizmu. Jesteście tacy biegli w katechizmie. Pastor Cyrikas, tu proszę bardzo, jest taki biegły. Yy, idźcie do pastora Cyrikasa, idźcie do Błaszkiewicza. Niech wam pokaże kanony w katechizmu, które potwierdzają yy, to, co o czym mówi pastor. Tutaj. Te negacje rzymskokatolickie. Macie to pokazać, że nie tylko lać wodę, rzucać oszczerstwami, ale czym może rzucać protestantyzm, skoro cały jest jednym wielkim oszczerstwem?
Ofiara mszy polega na tym, że dzieło odkupienia jest dokonywane na ołtarzu każdego dnia, gdy kapłan reprezentuje Jezusa jako ofiarę za grzech.
Sacrifice of the Mass is such that the work of redemption is carried on the altar every day as the priest represents Jesus as a sacrificial offering for sin.
Tak. Chrystus złożył raz na zawsze jedną ofiarę i tę ofiarę w słowach to czyńcie na moją pamiątkę zostawił nam do wykonywania. Tu kłania się Malachiasza jeden, dziesięć, jedenaście, tak? Będzie mi składana po całym świecie, od wschodu aż do zachodu słońca ofiara czysta, kadzielna, tak? Po całym świecie, a to więc nie chodzi o ofiary starotestamentowe z Izraela. No więc jaką to ofiarę składacie? No taką, że składacie, że żadnej nie składacie. Ofiarę czystą, ofiarę kadzielną. Tak? No właśnie. To jest jedyna ofiara, którą nam Chrystus zostawił i apostołowie uobecniają tę ofiarę na mocy słów Chrystusa, który mówi, to czyńcie na moją pamiątkę, święty Paweł, który mówi w jedenastym rozdziale do Koryntian. Ilekroć to czynicie, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. A więc sprawowanie Eucharystii jest śmiercią Pana. Głosimy śmierć, a nie tak jak wy wspominacie, myślicie i, i, i jakieś wszystkie gnioty wymyślacie. To jest uobecnienie śmierci Chrystusa, tej śmierci, którą poniósł raz. Tak? I ta ofiara, którą nam zostawił, zbawia nas, ale jest to jedna ofiara uobecniana. Śmierć głosimy, wy nie głosicie śmierci Chrystusa.
Ilekroć to czynicie śmierć Pana, głosicie, aż przyjdzie, tak? Wy nie głosicie śmierci Pana. Dlaczego? Bo wy nie wierzycie, bo wy głosicie, że Chrystus umarł, więc jak głosicie śmierć Pana, e, czyniąc, e, spożywając winiaka z Biedronki i chlebcia z Biedronki? Co to ma wspólnego ze śmiercią Pana? To, że sobie łykniecie winiaka, przegryziecie chlebcie i sobie powiecie, Chrystus umarł? To nie jest głoszenie śmierci Chrystusa. Głoszenie śmierci Chrystusa jest właśnie przez ofiarę eucharystyczną, która uobecnia śmierć Chrystusa w sposób realny. No ale co protestantyzm może zrozumieć z ducha? Protestantyzm nie rozumie nawet swojego ludzkiego wymysłu. To jak można wymagać od protestantów, by zrozumieli ducha?
As a sacrificial offering for sin.
Grzech.
Rome denies that Jesus canceled our eternal sin debt and has forgiven all transgressions.
Rzym zaprzecza, że Jezus anulował nasz wieczny dług za grzech i przebaczył wszystkie przewinienia.
Rome denies that Jesus purified us from all sin, suggesting instead that you must go to a place instead of trusting in a person.
Rzym zaprzecza, że Jezus oczyścił nas z wszelkiego grzechu, sugerując zamiast tego, że trzeba udać się do jakiegoś miejsca, zamiast zaufać osobie.
No, jak to jest? To co, już masz wszystkie grzechy odpuszczone? Chrystus mi odpuszcza wszystkie grzechy, a to, o czym mówiliśmy ostatnio, nielitościwy dłużnik. Pan mu przebaczył wszystko, więc dlaczego musiał to wszystko odpłacić? Bo nie zachował warunku. Jeżeli wy nie przebaczycie, ja wam nie przebaczę, tak? Pastor to pomija. Nie zna przypowieści o nielitościwym dłużniku, nie zna szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza. Nie zna modlitwy Ojcze Nasz i tego, co jest pod modlitwą Ojcze Nasz bezpośrednio, właśnie to, że jeżeli nie odpuścicie, i Ojciec wam nie odpuści. Jeżeli masz coś przeciwko bratu swemu, a stoisz przed ołtarzem, wróć, pojednaj się z bratem i złóż swoją ofiarę. O jakim ołtarzu Chrystus mówi? To, co Chrystus by głosił nam tu w Ewangelii stare, stare ołtarze? No, przeczytajmy sobie tutaj piąty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Zerknijmy tutaj. O, sekciarze zaraz powiedzą, o to stare przymierze, to albo jak Rafałek, nasz kochany, że to jest Ewangelia przed krzyżem, albo jak pastor Chojecki, że to jest Ewangelia przejściowa. O. No właśnie, widzicie, jak łatwo można sobie ominąć to, co jest rzymskokatolickie?
No, że to jest Ewangelia przed krzyżem, Ewangelia przejściowa. Słuchaliśmy to jakiś czas temu od pastora Chojeckiego, takie mądre mądrości, to on to mówi, kiedy omawia właśnie Ojcze Nasz, że to jest przejściowe. Tak? Albo że Chrystus to mówi do Żydów tylko i to jest do Starego Testamentu, a nas to już nie obowiązuje, nie? Czyli protestant nie idzie pod ołtarz, bo go nie mają. Protestant nie składa ofiary, bo nie ma żadnej ofiary, tak? A więc nieaktualne jest to dla protestantów. Jeżeli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. O jakim ofiar? O, o jakiej ofierze tu Chrystus mówi? O jakim ołtarzu? A? Piąte przykazanie od dwudziestego pierwszego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Zobaczmy, to jest ta nowość. Tu nie chodzi o ołtarz starotestamentowy. O, że tam będą zarzynać krowę. Nie, to jest dla nas, dla rzymskich katolików, dla prawdziwie wierzących w Chrystusa tak, jak On chce, nie dla garażowych sekciarzy. Jestem bardzo ciekawy, jak sekciarze tutaj do tego podejdą. I, i daję sobie rękę ucinać. Ewangelia przejściowa, yy, Ewangelia przed krzyżem, że to jest Stary Testament i tutaj Chrystus nie głosi Ewangelii, że On to mówi do Żydów, tak, do Starego Przymierza i że to nie obowiązuje dzisiaj. O. Bo jeżeli obowiązuje, to znaczy, że, że wierzący w Chrystusa ma ołtarz i składa ofiarę. A wy nie macie ani jednego, ani drugiego. Dobrze, moi drodzy, nie chcę przedłużać. Resztę sobie posłuchamy jutro, tak? Pozdrawiam.